Dzień dobry, cześć! Dzisiaj będziemy uczyć się, jak pozycjonować wizytówkę Google. Pozycjonowanie wizytówki Google jest dużo, dużo prostsze, kiedy wspomagamy się narzędziami zewnętrznymi. Ja używam Surfer Local. Ta firma niedługo przechodzi rebranding, więc jeżeli oglądasz ten film później, to ona może się już nazywać Localo. Bez względu na to, jak się w tej chwili nazywa, kliknij na link w opisie. Na samej górze opisu znajduje się link do rejestracji. Otrzymasz dzięki temu linkowi możliwie najlepsze warunki, jakie aktualnie istnieją. Wystarczy, że klikniesz tutaj opcję zaloguj się, znaczy ty klikniesz zarejestruj się, ja kliknę zaloguj i system przeniesie nas do takiego okienka. To sobie zamknę i tutaj muszę wybrać swoją firmę w tym narzędziu i ja wpisuję Tomasz Guzik, bo tak się nazywa moja wizytówka i zobaczcie, agencja reklamowa Warszawa, Tomasz Guzik to jest nazwa mojej wizytówki, adres, wszystko się zgadza, ciach. Wybieramy sobie wizytówkę i tutaj będzie taki ekran ładowania, powiedzmy. Dobra, i teraz musimy wybrać frazy, najlepiej około pięciu e, fraz, na które chcemy się pozycjonować, które chcemy monitorować w tym narzędziu. Czyli na przykład agencja reklamowa. Dodaj słowo kluczowe. Ciach. Dobra, i przekierowywuje nas od razu na mapkę, żeby nam pokazać, jak to wygląda. Możesz mieć maksymalnie pięć słów kluczowych. Wybraliśmy słowo kluczowe, które będzie najlepsze dla Twojej firmy. I mamy tu słowo pozycjonowanie. Partnerami kanału są Web to Learn, narzędzie do tworzenia i sprzedawania kursów online, BeTimes, narzędzie do budowania stron sprzedażowych i zegarków odliczających czas do końca kampanii. Kru kropka p l, hosting dla Twojej strony internetowej oraz domeny. TPay, najlepsza bramka płatności dla Twojego biznesu. Top Online, topowa agencja S E O w naszym kraju. Piotr Kamiński kropka e u, strony, które zarabiają na siebie ze zniżką minus trzydzieści procent. Linki do partnerów znajdują się w opisie. Widzimy już tutaj pewne wzrosty. Agencja reklamowa z dziewięćdziesiątego trzeciego miejsca na osiemdziesiąte piąte. Następne odświeżanie będziemy mieli dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. O, okej, dobra. Chcemy tutaj wybrać to pozycjonowanie, czy nie chcemy, w zależności jakie usługi świadczysz. Przypuśćmy, że moja firma świadczy usługę pozycjonowania, więc dodaję te słowo kluczowe. Zaczekajmy może chwilę, jak nam się tutaj załaduje mapka, bo to niestety troszeczkę trwa. Zobaczmy, widoczność mojej firmy na tą frazę jest niska, trudność obszaru również jest niska. Przed chwilą było duże, ale tutaj e, jak nam się załadowało, pokazało nam też konkurentów i tych konkurentów jest na pewno sporo, bo to jest bardzo dochodowa fraza i zobaczcie, że niektórzy nawet w wizytówce używają to, to słowo pozycjonowanie. Niekoniecznie się to przekłada na wysokość pozycji, ale mamy. No tutaj na jedenastej pozycji, tutaj strony internetowe, pozycjonowanie Warszawa, pozycja dziewiąta. Mamy tutaj różnego rodzaju zadania, które możemy wykonywać, ale do zadań zaraz jeszcze przejdziemy, bo musimy wyszukać kolejne słowa kluczowe, które sobie chcemy tutaj dodać. E, statystyki, zadania. Dodaj trzy zdjęcia do swojego profilu. Momencik, gdzieś tutaj się zagubiłem. O jest, dodaj słowo kluczowe. E, możemy dodać na przykład marketing internetowy. Em, możemy dodać narzędzia marketingu internet. A, musimy najpierw marketing internetowy kliknąć dodaj słowo. Zostaniemy przekierowani do mapki i wracamy. Znowu pokaż więcej, dodaj słowo kluczowe. I tutaj możemy wybrać na przykład agencja interaktywna, dodaj słowo kluczowe. Wracamy. I ostatnie słowo kluczowe. Najlepiej dodać sobie tutaj pięć, żeby mierzyć po prostu wszystkie pięć słów kluczowych. Tworzenie stron internetowych, dodaj słowo kluczowe. I tutaj zaraz sobie cofniemy i zobaczcie, tutaj już system nam pokazuje, ile razy w skali miesiąca dana fraza ma wyszukań. Agencja reklamowa sześć tysięcy sześćset w danym tutaj obszarze. Z ciekawości sobie sprawdzę, jakby to wyglądało w innym narzędziu do pozycjonowania Senuto, kiedy obszarem będzie cała Polska. Zobaczymy sobie, o ile będzie tutaj rozbieżność w tych danych. Baza słów kluczowych, agencja reklamowa. Dobra. I mamy tutaj średnia liczba miejsc wyszukań sześć tysięcy sześć, czyli się zgadza z tym, co podaje surfer local, ale my pozycjonujemy się lokalnie. Marketing internetowy dwa tysiące czterysta. Spróbujmy. Marketing internetowy w Senuto. Narzędzie nam pokaże też dwa tysiące czterysta. Czyli już mamy tu informację, że surfer local nie bierze pod uwagę wyszukań w danym obszarze, tylko ogólnie pobiera te dane na przykład z planera słów kluczowych Google Ads lub innych narzędzi takich jak Senuto. Mamy coś takiego jak statystyki i możemy sobie tutaj w statystykach mierzyć połączenia, wiadomości, wyświetlenia profilu, wskazówki dojazdu, dodane post, posty, wizyty w witrynie internetowej, jeżeli dodamy recenzje, zdjęcia, konkurenci prześcignięci, mamy tu plus dwanaście, utworzone siatki. Tutaj e, tyle czasu zaoszczędziłeś i tyle musisz wydać na reklamy Google lub Facebook, aby uzyskać takie same wyniki. E, I tutaj mamy jakieś tutaj mm, widoczność firmy pokazaną i e, ja przed chwilą tą wizytówkę połączyłem, ale wcześniej już pracowałem na tym narzędziu, bo chciałem Wam pokazać, jak korzystać z tego narzędzia. Takie dane możemy sobie też udostępnić.
I wysłać takiego linka komuś, żeby na przykład Twój ekspert sprawdził, jak te dane wyglądają, tak? Możemy sobie tutaj kliknąć udostępnij, ciach i wysłać takiego linka komuś, żeby mógł spojrzeć. Ciach, spróbujemy z trybu incognito, z przeglądarki Chroma. Eee, zobaczymy, jak to wszystko się nam wyświetli. Aktualizuj. Dobra. Widzicie, te dane się pokazują, czyli możemy wysłać komuś, o tutaj już oczywiście prosi o logowanie, ale takie dane możemy wysłać ekspertowi S E O, żeby on na nie spojrzał, tak? Albo ekspert S E O może wysłać takie dane przedsiębiorcy, aby ocenił bez logowania, czy te wyniki biznesowe u niego wzrastają. Dobra, jedziemy sobie dalej, rozwinę sobie to, moje lokalizacje. I kolejną rzeczą, którą możemy sobie mierzyć, to są zadania. Zadania to jest bardzo ważna, ważny panel, bo to tutaj będziemy trzymać harmonogram rzeczy, które wykonujemy w obrębie wizytówki, żeby nasze pozycje rosły. Możemy wejść w zakładkę pozycje i sprawdzić, jak to wszystko wygląda na mapie, które miejsca zajmujemy. I tutaj mamy pozycja pięćdziesiąta trzecia w danym tutaj obszarze. Ze względu na to, że Warszawa jest bardzo, bardzo konkurencyjna, jeżeli bym był gdzieś w rodzinnym mieście, na pewno ta pozycja by była dużo, dużo inna. Tą mapkę możemy sobie obracać. Możemy też wybrać inne słowo kluczowe i zobaczmy, marketing internetowy, pozycja sto dziewięćdziesiąt cztery, pozycjonowanie sto czterdzieści osiem, agencja reklamowa dziewięćdziesiąt. Czyli jest tutaj dużo informacji. Możemy też sobie przeczytać instrukcję, jak rozumieć taką siatkę, żebyście sobie gdzieś tam, jeżeli kto, dla kogoś to nie jest zbyt oczywiste. No i mamy tu przede wszystkim tych konkurentów, możemy ich przefiltrować, zobaczyć, co oni robią, jak często publikują i dokonać takich podstawowych analiz. Czyli to wszystko znajduje się w zakładce pozycja. Pokaż więcej. Możemy tutaj mm, zrobić audyt. Możemy tutaj dodać posty. Możemy tutaj zrobić jakieś szablony odpowiedzi, jeżeli chcemy odpowiadać na, na jakieś y, opinie klientów. Ma, możemy wygenerować sobie plakat recenzji i za pomocą Q R kodu zbierać opinie do naszej wizytówki Google. Co to oznacza? My możemy wygenerować sobie taki link, pobrać taki plakat na dysk. Tutaj y, mam zablokowany, bo to jest Safari, na Chromie bym to zrobił bez problemu. Możemy to otworzyć plakat, też nie możemy, bo Safari nam blokuje.
Ale możemy sobie taki plakat pobrać, powiesić na przykład w naszym salonie fryzjerskim, w naszym gabinecie medycyny estetycznej i zbierać sobie opinie. Ktoś zeskanuje ten kod Q R za pomocą aparatu i automatycznie zostanie przekierowany do, e, do wystawiania opinii. Możemy mu też zasugerować, czego powinien użyć w opinii, żeby też nafaszerować te opinie frazami kluczowymi. To również może mieć znaczenie. E, wyjdźmy z tych pozycji i co tu jeszcze mamy ciekawego? Opinie. Możemy przejrzeć wszystkie nasze opinie, utworzyć odpowiedzi do tych opinii. Więc tutaj mamy całą zakładkę z opiniami, możemy sobie nimi w łatwy sposób zarządzać. Co tu jeszcze mamy? Dodaj słowo kluczowe, już wyczerpaliśmy limit. Szablony odpowiedzi, posty. W postach możemy dodawać nowe wpisy i zarządzać starymi wpisami. Wystarczy, że klikniemy sobie tutaj utwórz post i otworzy nam się system. Zobaczcie, to są moje stare wpisy. I jak ja wejdę tutaj, Tomasz Guzik wpiszę w wyszukiwarkę, to wyświetli się moja wizytówka. I tu mamy ciekawe informacje. Liczba interakcji z klientem na poziomie dwustu sześćdziesięciu pięciu przez ostatni okres. E, tutaj mamy średnią pozycję mojej strony internetowej, ale tutaj mam wpisy. Zobaczcie, tu są wpisy, które dodałem za pomocą tej wizytówki i to już jest bardzo ciekawa e, informacja. I mamy też opinię z Google'a, osiem opinii i mamy tutaj informację. I tu możemy zarządzać całą tą wizytówką z tego poziomu, ale nie polecam, bo dużo przyjemniejszy jest do tego surfer local. Wszystko, jeżeli połączymy naszą wizytówkę za pomocą surfer local, możemy e, przede wszystkim e, zarządzać w dużo prostszy, przyjemniejszy tutaj panel. Tutaj mamy jakieś wyszukiwane hasła, liczba osób, które wyświetliły profil Twojej firmy w jakimś tam okresie czasu. Mm, Możemy sobie zarządzać miesiącami, połączenia telefoniczne wykonane z wizytówki, wiadomości, rezerwacje, kliknięcia w witrynę w przedziale tutaj rocznym blisko, nie, od października do marca dziesięć kliknięć. Z tego powodu, że ja mam potężną konkurencję na tą frazę i ja za bardzo nie dbam o, o tą wizytówkę aż tak, bo dużo bardziej yy, łatwiej mi wypozycjonować się na YouTubie i generować bardzo dużo połączeń z YouTube'a. Ale wróćmy do zakładki Utwórz post. Klikamy sobie Utwórz post. System prosi nas o dodanie zdjęcia. Możemy za pomocą sztucznej inteligencji stworzyć jakiś post. Zobaczcie.
Eee, no, sztuczna inteligencja sztuczną inteligencją. Ja mimo wszystko polecam Ci pisać samemu teksty, żeby były unikalne, chociaż sztuczna inteligencja też teoretycznie tworzy unikalne wpisy. Eee, ale tak, napisz swój post, wykorzystując te frazki, frazy, słowa kluczowe. Warto jest sobie je wykorzystywać, dlatego, żeby się lepiej pozycjonować na dane obszary. Czyli tutaj możemy napisać strony internetowej i nam się zaświeci, że wykorzystaliśmy już daną frazę. Czyli jeżeli wchodzimy do zadania, klikamy utwórz post, warto jest we wpisie, który powinien mieć maksymalnie tysiąc pięćset characters, czyli tysiąc pięćset znaków, e, powinien zawierać te wszystkie frazy kluczowe. Nawet tutaj mamy pokaż więcej. E, często jest tak, że nawet nie uda nam się tego wykorzystać, bo artykuł jest zbyt krótki, zbyt mało znaków mamy tutaj do wykorzystania, więc w takiej sytuacji napiszmy kilka postów i nie przejmujmy się tym aż tak bardzo. Ważne, żeby te kluczowe, najważniejsze wykorzystywać regularnie w naszych wpisach, regularnie publikować, wtedy nasze pozycje będą sobie rosły. Następnie, czyli tutaj sztuczna inteligencja nam sobie coś napisze i mamy sytuację tutaj taką. Dodaj przycisk akcji opcjonalnie. Brak wezwania do działania. Ja mogę sobie wybrać zarezerwuj wizytę, zadzwoń, czytaj więcej, złóż za-, zamówienie, sklep lub zapisz się. Ja mogę dać zadzwoń na przykład, przycisk i ktoś będzie mógł do mnie zadzwonić lub mogę dać czytaj więcej i wkleić tutaj link na przykład do swojego bloga i tutaj wklejamy linka do artykułu, który jest na przykład rozszerzeniem. I tu mamy tysiąc pięćset znaków, a artykuł blogowy tutaj może mieć na przykład dziesięć tysięcy znaków i być rozszerzeniem tego, co tworzymy tutaj, co piszemy tutaj. Co tu jeszcze mamy? Data publikacji. Możemy opublikować dany artykuł od razu, możemy opublikować go jutro rano, w następny poniedziałek lub wybrać sobie z kalendarza datę. Czyli możemy z dużym wyprzedzeniem sobie planować te publikacje za pomocą Surfer Local lub Localo, w zależności kiedy oglądasz ten film. I na końcu klikamy tylko opublikuj post i mamy opublikowany wpis. Pamiętaj o unikalnych zdjęciach z Twojej firmy, jeżeli prowadzisz jakąś siedzibę, po prostu wyciągnij telefon, zrób zdjęcia i dodawaj unikalne, żeby to nie były zdjęcia ze stoka. To bardzo duże znaczenie ma w kontekście pozycjonowania lokalnego. Anuluj. Mogę sobie też zarządzać wpisem danym, ciach, ee, i go podejrzeć, edytować. Zobaczcie, ja tutaj sobie dodaję jakieś wpisy. I tutaj mam datę publikacji dwunastego grudnia. Tutaj mamy dwunastego grudnia też, dwudziestego czwartego listopada, dwudziestego trzeciego listopada i tutaj mamy na zielono opublikowane posty oraz zaplanowane posty w naszym kalendarzu, więc bardzo łatwo się tym wszystkim zarządza. Mamy też coś takiego jak zadania.
Zobacz, tu system nam podpowiada, co powinniśmy robić. Czyli tak, utwórz i zaplanuj post w Google. Następnie dodaj dodatkowe kategorie do swojego profilu. E, tutaj mamy sprawdź, jakieś dodaj obszary usług, uzyskaj dwie recenzje od klientów, dodaj logo, dodaj opis firmy zawierający dowolne frazy kluczowe. I zobaczcie, tutaj mam e, tą instrukcję, czyli my wchodzimy sobie zawsze w zadania, na przykład raz w tygodniu, kiedy pracujemy nad naszą wizytówką, wchodzimy w zakładkę zadania i wykonujemy te zadania, które się tu wyświetlają. A tutaj mamy informację, dodaj, nowe zadania pojawią się za trzy dni. Kiedy mamy już jakieś zadanie zrobione, możemy oznaczyć je jako ukończone, czyli wykonaliśmy dane zadanie, dziękuję bardzo, ciach, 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 oznacz jako ukończone. Eee, zadanie wykonane, jedno zadanie z osiemnastu zostało wykonane i tutaj nam się pojawia taki paseczek na zielono. I jak my wszystkie zadania wykonamy, to wtedy już możemy <laughs> odpoczywać i wrócić do Surfer Local za trzy dni. Możemy też zapisać na później jakieś zadanie lub oznaczyć tutaj, sprawdzić, e, przepraszam bardzo, sprawdzić zakończone. Zobaczcie, już tutaj jakieś stare zadania mam powykonane, wykonane. Spróbuj wykonać wszystkie zadania do piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapisane na później nie mam żadnych, bo nie zapisywałem ich na później i mamy tutaj, ym, musimy tutaj klikać, żeby rozwijać te zadania. To jest zakończone, a to możemy, zobaczcie, pokaż mi później, tak? Zapisać sobie później to zadanie, żeby teraz się tym nie zajmować. Mamy jeszcze tutaj taki panel, audyt, wcześniej wytyczne i zobaczcie, w tym audycie możemy wiele rzeczy poprawić. Przede wszystkim tak, tutaj jest nazwa firmy Twojej. Zobacz, mamy pięć słów użytych, trzydzieści dziewięć znaków na sto dwadzieścia e, możliwych. Pokaż szczegóły. Możemy sobie sprawdzić, jak to wygląda na tle konkurencji, jak oni wyglądają. E, jakie teksty w top pięć, teksty z frazą, wystąpień, pozycjonowanie stron. I musimy tak sobie sprawdzić tą konkurencję, żeby podejrzeć, ile oni mają tych wyrazów. Zobaczcie, najczęściej pozycja szósta, ile mają wyrazów, pozycja dziewiąta, żeby twoja mm, długość też nazwy nie była specjalnie za długa. E, pokaż treści, aktualizuj i publikuj zmiany. Ciach, mogę sobie przełączać. Warszawa tworzenie, stron Warszawa, wyrażenie, wyrażenie, ciach, wystąpień. Czyli możemy tutaj podejrzeć teksty z frazą, teksty w top pięć. E, I tu mamy frazy kluczowe, które powinniśmy użyć w naszym tytule, w naszej nazwie. I zobaczcie, ja mam Agencja Reklamowa Warszawa Tomasz Guzik.
I mam tutaj użyte te, zaświeciło się na niebiesko, że zgadza się, że mam użyte te frazy kluczowe. Nie o to chodzi, żeby tutaj napakować wszystko. Zwroty prawdopodobnie zawierające nazwy innych firm. Ciach, możemy też sobie e, takie coś włączyć. Coś się zmieniło? Nie. Powinieneś dodać co najmniej jedno słowo do nazwy firmy. Pokaż szczegóły. O, to jest ten panel, którego nie zauważyłem wcześniej, a jest fajny, fajnie nam jest w stanie poinformować. Tu mamy tabelkę, ile konkurencja ma wyrazów w wizytówce, jakie są trendy. I widzimy, że na przykład dużym trendem jest, że większość firm ma gdzieś w okolicach pięciu słów w wizytówce, a ja ile mam? jeden, dwa, trzy, cztery, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze nazwisko moje. Ale system nam podpowiada, że jeszcze jeden, czyli tutaj w okolicach sześciu wyrazów powinna mieć nazwa Twojej wizytówki, żeby mniej więcej zachowywać się tutaj w top dziesięć. Zobaczmy. I mamy rzeczywiście, rzeczywiście tutaj większość osób ma około sześciu, sześciu wyrazów, więc moglibyśmy coś jeszcze tutaj dodać w naszej nazwie, żeby ten wykres, uczestniczyć w tym wykresie na tym samym podobnym poziomie co konkurencja. E, jedziemy dalej. Opis firmy. Masz optymalną długość opisu firmy. Pokaż szczegóły. I tu również mamy mm, informacje, jakie są trendy, jakie są tutaj dane odnośnie top dziesięć możemy sobie zaznaczyć. I zobaczmy. Ja użyłem dziewięćdziesiąt trzy słowa, siedemset trzydzieści sześć znaków na siedemset pięćdziesiąt możliwych, czyli wykorzystałem tutaj potencjał. I znowu możemy wykorzystać Surfer Local A I. Jeżeli ktoś sobie nie radzi na przykład z pisaniem tekstów, możemy wykorzystać sztuczną inteligencję i, i aktualizować zmiany. Zaczynamy. Ciach. I sztuczna inteligencja, o, zaczyna pisać, ale ja oczywiście sobie przywracam. Yy, przywracam sobie oryginalną zawartość. Momencik. Momencik, momencik, momencik. Co tu się dzieje? Zastopuj mi tą sztuczną inteligencję. Zaraz się skończy. Dobra, żeby się tutaj nic nie nadpisało, bo uważam, że robię to lepiej niż sztuczna inteligencja. Dobra, i tu mamy kategorie biznesowe i to jest bardzo ważne, żeby sobie wybrać właściwe kategorie z dużym potencjałem. Pokaż szczegóły i zobaczmy. W top trzy firm, które najwyżej się wyświetlają, dwa razy użyli agencji reklamowej, raz użyli agencji interaktywną. W top dziesięć sześć razy użyli agencji reklamowej, dwa razy w agencja interaktywna, jeden raz projektowanie stron W W W, jeden raz agencja marketingowa, a we wszystkich wynikach wyszukiwania na wizytówki aż trzynaście razy użyli agencja reklamowa, konkurenci, dziewięć razy agencja interaktywna, pozycjonowanie stron W W W, agencja marketingowa.
I tutaj pytanie, czy chcesz się bić z wszystkimi, czy, czy na przykład na jakąś niszę wejść, tak? E, typu agencja marketingowa. No, wszystko zależy od Ciebie i od Twojej strategii. Ja tutaj bardziej bazuję na marce osobistej i, i gdzieś tam zależy mi, żeby Tomasz Guzik był w nazwie, ale jeżeli chodzi o kategorię, no to wybieram, sugeruję się tym, co działa w top trzy, w top dziesięć, e, widzę, co tutaj jest najczęściej używane i staram się dopasować do tych konkurentów. Następnie mamy tak zwaną szybką checklistę i tutaj jeszcze mamy wzmianki, co można poprawić. Jeżeli jest na żółto, to możemy jakieś poprawki. Jeżeli mamy błędy lub czegoś nie mamy, to jest na czerwono. Jeżeli mamy wszystko dobrze spełnione, to mamy na zielono. I mamy numer telefonu, mamy dodaną stronę internetową, mamy obsługiwany obszar, godziny otwarcia i tak naprawdę tutaj mm, wiele rzeczy jest dodanych. Ja świadczę swoje usługi w całej Polsce, więc e, niektórych rzeczy, tak jak obsługiwany obszar, nie zaznaczałem. E, atrybuty, możemy sobie zaznaczyć też atrybuty. I mamy tutaj opinię. Powinieneś rozważyć pozyskanie co najmniej aż sto trzydzieści jeden dodatkowych opinii, bo ja tych opinii rzeczywiście mam mało, więc powinienem zwiększyć tą ilość opinii, wysyłać te mm, opinie, wysyłać linki, żeby ludzie wpisywali opinie na moich usług. Powinieneś spróbować zwiększyć swoją ocenę, powinieneś spróbować zwiększyć swoją ocenę o co najmniej pół gwiazdki. Rzeczywiście jakieś boty mi źle skomentowały, więc e, powinienem tutaj, zacznij teraz, wygenerować taki plakat w firmie e, i wysyłać ludziom, lub wygenerować ten link tutaj, jak wejdę w agencję reklamowa, sobie to wyłączę. Tutaj mam chyba opinię, uzyskaj więcej opinii, w to kliknę, to tutaj mam link. Ja ten link mogę skopiować, wysłać mailowo, WhatsAppem, Facebookiem, na Messengerze, gdziekolwiek. I z tego linku bezpośrednio, jak ktoś sobie wejdzie, to może sobie wystawić mi opinię, dać gwiazdki, dać coś od siebie, dodać nawet zdjęcie, więc jak najbardziej, jak najbardziej. Gdzie my to jesteśmy? Hmm, Opinie, ocena, odpowiedzi na recenzję. Tutaj możemy odpowiadać na recenzję. Fajnie, jak odpowiemy na wszystkie recenzje, które ktoś nam dał. Mamy tutaj miejsca, w których fajnie by było mieć wzmiankę lokalnie, ale też tutaj LinkedIn nam wymienia, targeo kropka p l, czyli to są strony, gdzie my moglibyśmy zamieścić gdzieś tam informację o naszej wizytówce, wtedy jakiś taki autorytet naszej wizytówki wzrośnie. Ja akurat jeśli chodzi o wzmianki, no to rzeczywiście to troszkę zaniedbałem.
Mam wystarczająco dużo zdjęć, czyli jest na zielono, pokaż szczegóły. Tutaj mamy różnego rodzaju trendy, jak to wygląda u konkurencji. I ostatnio opublikowane posty. Najlepiej jest publikować raz w tygodniu taki post. Ja tych wpisów ostatnio nie publikuję, bo tak jak mówię, skupiam się na pozycjonowaniu na YouTubie. I to jest wszystko, co musisz regularnie robić. Wiele rzeczy zrobisz raz, na przykład te wzmianki robisz raz, ale obrazy dodajesz regularnie, posty dodajesz regularnie, opinie zbierasz regularnie, a te rzeczy tutaj już mogą być na stałe, tak? O, te rzeczy mogą być na stałe i następnie monitorujemy sobie pozycję. Monitorujemy sobie pozycję na dane frazy, wejdźmy jeszcze w główny panel i tutaj mamy te statystyki, możemy je podświeżać i sprawdzić, jak na daną frazę kluczową, które miejsce w danej chwili zajmujemy. I naszym celem jest co jakiś czas sobie sprawdzić i sprawdzić, czy rośniemy. Tutaj mamy jakieś wzrosty na agencję interaktywna i te dane co jakiś czas, co parę dni sobie sprawdzać, czy progresujemy, ale raczej bym się sugerował, żeby te dane sprawdzać w jakimś dłuższym przedziale czasowym, na przykład co dwa tygodnie. To by było wszystko na tyle. Link do tego programu narzędzia na najlepszych możliwych warunkach znajduje się w opisie. Jeżeli chcesz, abym zajął się tym dla Ciebie, żebym pomógł Ci, konsultował lub zrobił dla Ciebie pozycjonowanie wizytówki, wejdź na stronę darmowa rozmowa kropka p l, wypełnij ten prosty formularz, link w opisie znajduje się darmowa rozmowa kropka p l lub zadzwoń bezpośrednio pod ten numer sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Guzik, cześć!